Dobry wieczór, moi drodzy. Sorry za małą przerwę w nagrywaniu, ale niestety zapomniałem, że jeszcze internetu nie mam na mieszkaniu. Jest mały problem z wrzuceniem filmów, dlatego tak to wygląda. Do 3-4 dni powinienem mieć ten internet, także od przyszłego tygodnia na pewno na bieżąco codziennie zrobimy tak, że raz codziennie, że od poniedziałku do czwartku będzie jeden film, natomiast w weekend od 2 do 3 filmów dziennie. Dzisiaj na tapetę idzie kolejny pojedynek. Pojedynek tym razem zrobimy z saszetkami Match Attax. Od razu sorry za światło, ale nagrywam późnym wieczorem. Oświetlenie sztuczne, więc może się trochę mienić. Pojedynek dotyczący 5 saszetek. Mamy saszetki z Match Attax i weźmiemy sobie saszetki z boksa, którego będziemy kończyć w następnym odcinku. Także 5 saszetek. Zostaje nam kilka na otwarcie na następny filmik. Mamy Falcao, mamy Iniestę, Iniestę, Falcao i Messiego. Korzystając z okazji, weźmiemy sobie jeszcze tutaj coś takiego. Zrobimy taki mały podejścik, żeby było widać, co i jak będzie nagrywane. No i dobra. Jedziemy z tym koksem. Żeby nie tracić czasu, przesuniemy to jeszcze trochę dalej. 4 i 4, piąta będzie w ostatniej rundzie. I co? Zaczynamy od Match Attax. Swoją drogą chciałem Wam podziękować bardzo za 6000 subskrypcji. Myślę, że uda nam się nagrać fajny specjal z Sebkiem w weekend. Myślę, że wrzucimy go w niedzielę. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Nie chodzi mi o specjal Sebka na rynku wrocławskim, aczkolwiek akcja także będzie się działa we Wrocławiu. Pierwsza saszetka Match Attax i mamy Kuntera, Aranko, mamy klub kartę, jak widzicie, Kakao, Naldo i mamy herb Borussii Mönchengladbach, także całkiem fajnie. Bazówki nie uczestniczą w rozgrywce za bardzo, więc na bok. I co? Kolejne saszetki, tym razem z World Cupem. Zobaczymy, co nam da. Pierwsza saszetka jest coś specjalnego. Tu mamy bazówki Sakiego, Casillasa, między innymi Higuaina i Gonzaleza, a kartą specjalną jest ekspert Alonso.
Dobra, bazóweczki na bok. Wydaje mi się, że jest na tą chwilę remis 1-1. Zobaczymy, co przyniesie druga runda. Mam nadzieję, że więcej. No, moja córa się odzywa. Muszę się pośpieszyć. I kolejny herb. Herbami. Oj, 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 nie wiem, czy to słyszycie, ale jest gromko. Nie ma jak tego postawić za bardzo. Zobaczymy. Sorry za mój nastrój, ale jestem niewyspany. Niestety małe dzieciątko za bardzo pospać nie daje, więc nie ma za ciekawie. I kolejny ekspert, Ashley Cole. No, wam powiem, remis, nadal remis. Trzecia runda. No, ta saszetka twardo siedzi. No, poszło. Bazóweczki. I coś nam się świeci. Proszę. Match winner. Bardzo fajna karta. Super, super, super. Oby tak dalej. I czwarta saszetka. Trzecia, przepraszam. To trzecia runda. Czwarta. Kolejne coś specjalnego, ale nic wartościowego za bardzo. Domyślam się. Ogólnie to ten box na razie mnie rozczarowuje, ponieważ nie trafiłem żadnej topki. No, powiem Wam, że chyba Match Attax prowadzi, bo mamy match winnera, którego ciężko trafić jest w tej edycji. No, mamy znowu saszetkę. Bazóweczki. Jest coś. O, i mamy Star Spieler. No, bardzo dobre saszetki się trafiły w Bundeslice, powiem szczerze. Pyk. Zobaczymy. O, proszę, jest Australia, której nie miałem do tej pory, więc fajnie. I jest Utility Player. No, wam powiem to teraz, jako że herby są ciężko dostępne, ciężko mi powiedzieć teraz, który zespół jest lepszy. Tutaj mamy match winnera, którego możemy, zaraz to sprawdzimy, a zresztą zobaczymy to po kolejnej rundzie, sobie to ułożymy i sprawdzimy. Match Attax, ostatnia saszetka.
O, Kießling, Starspieler, super. Robben jeszcze nam się trafił, bardzo fajnie. No i ostatnia saszetka z World Cupu. Nic, pusty. Zobaczcie, pusty przebieg. No i tym samym chyba World Cup przegrał, zobaczymy. Mamy tak, mamy dwóch Starspielerów oraz match winnera i dwa herby. Tak, match winner, Starspielery. Tutaj mamy najlepszą kartą zdecydowanie jest Australia. Mamy Defensive Rocka i ekspertów, które możemy postawić na równi. 3. No moim zdaniem zwycięzcą dzisiejszego pojedynku jest Match Attax z pięcioma świeciakami i z tym jedną bardzo wartościową kartą, czy bardzo, no wartościowa karta, fajna karta Match Winner. Tutaj zdecydowanie Australia. Mimo wszystko uważam, że Match Attax wygrał. Jeśli macie inne zdanie, komentujcie, zapraszam do subskrybowania. No i co? Dzięki, trzymajcie się, cześć.